Decydując się na studia na kierunku psychologia, mamy do wyboru pięcioletnie studia jednolite magisterskie oraz studia pierwszego i drugiego stopnia, a więc licencjat, a następnie magisterka. A jeśli istnieje możliwość wyboru, to oczywiście warto się zastanowić, który z tych dwóch systemów nauki będzie najbardziej korzystny i którą drogą najbardziej opłaca się podążać. Poświęćmy zatem kilka minut, aby rozważyć ten temat. Zapraszam. Jak podaje Główny Urząd Statystyczny, na terenie Polski w dwa tysiące dwudziestym roku działały trzysta dziewięćdziesiąt dwie uczelnie wyższe, z czego sto trzydzieści publicznych i dwieście sześćdziesiąt dwie prywatne uczelnie. Z wykresów długoterminowych jasno wynika, że na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat liczba absolwentów spada, co jednak nie przeszkadza uczelniom, szczególnie tym prywatnym, kształcić zarówno w systemie pięcioletnim magisterskim, jak i tym podzielonym na dwie części, czyli licencjat oraz magisterka. Na przykładzie kierunku psychologia zastanowimy się, po co właściwie kombinować z tym systemem trzy plus dwa. No bo w sumie wychodzi na to samo, czyli pięcioletnie studia magisterskie to tyle samo nauki, co licencjat plus dwa lata studiów drugiego stopnia, ale z tą różnicą, że jeszcze przy licencjacie trzeba poświęcić sporo czasu na napisanie pracy licencjackiej oraz na jej obronę. Ale zanim wymienię w kilku punktach korzyści płynące z podjęcia studiów licencjackich, króciutko opowiem, skąd w ogóle u nas w Polsce wzięły się studia pierwszego i drugiego stopnia. Otóż w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym powstał dokument o nazwie Deklaracja Bolońska i wprowadza ona punktowy system rozliczania osiągnięć studentów. Są to tak zwane punkty E C T S. Taki system niweluje rozbieżności pomiędzy różnymi krajami, czyli na przykład robiąc licencjat w Polsce, jest on tyle samo warty, co licencjat w kraju Europy Zachodniej. Takie ujednolicenie statusu studentów i absolwentów daje tyle, że jeśli osoba studiująca w Polsce chce się przenieść na studia za granicą, to wówczas wiadomo na podstawie zgromadzonych punktów, na jakim etapie kształcenia się znajduje i na który semestr powinien być wpisany na tej drugiej uczelni już po przenosinach. Dodatkowy plus jest taki, że będąc absolwentem na przykład polskiej uczelni, chcąc aplikować na stanowisko pracy za granicą, na podstawie właśnie wykształcenia, od razu wiadomo, jaką wartość ma taki dyplom. Bo kiedy obowiązywały różne systemy, to często czwórka czy piątka w indeksie w jednym kraju oznacza zupełnie co innego niż czwórka i piątka w indeksie w drugim kraju, nie mówiąc już o systemie ocen A B C D na przykład. No ale dobrze, ta regulacja działa, więc warto się wreszcie zastanowić, w jakiej sytuacji warto studiować w systemie licencjat plus studia drugiego stopnia lub tylko licencjat.
Po pierwsze, licencjat daje w trzy lata wykształcenie wyższe, co dla niektórych osób może być bardzo cenne, że nie muszą czekać na, na wyższe wykształcenie przez pięć lat. Na niektóre stanowiska pracy wymagane jest wykształcenie wyższe, tak więc można już sobie spokojnie pracować i magisterkę robić przez dwa lata na spokojnie. I tak też robi wiele osób. A niektórzy po prostu nie widzą potrzeby bycia magistrem, więc studia licencjackie to okazja do szybkiego zdobycia wykształcenia. Warto zauważyć, że licencjat to opcja dla osób, które są nie do końca zdecydowane, bo zwykle po ukończeniu studiów pierwszego stopnia jest możliwość zmiany kierunku, no i niekoniecznie trzeba kontynuować ten sam kierunek. Na przykład można zrobić licencjat z pedagogiki, a następnie zrobić studia drugiego stopnia dla psychologii. Akurat czy to dobrze, czy źle, to To jest druga kwestia, zaraz się nią zajmiemy. Natomiast no, jest taka możliwość zmiany, zmiany kierunku i wiele osób z tego korzysta. A tak właściwie to nie jest zmiana, tylko kontynuacja nauki po prostu na innym kierunku. Oczywiście mówimy tutaj o kierunkach takich dosyć pokrewnych, na przykład właśnie psychologia, pedagogika, czy socjologia, albo na przykład polonistyka i dziennikarstwo. Ma to oczywiście sens w uzasadnionych przypadkach i wówczas, gdy te dwa kierunki są faktycznie pokrewne, bo jeśli ktoś myśli, żeby na przykład przejść z politologii na matematykę, no to, to nie ma to kompletnie sensu, a prawdopodobnie jest niemożliwe, więc nie ma się co zagłębiać w ten temat. Znam osoby, które poszły na licencjat na słabszej, mało znanej uczelni, tylko po to, aby było nie tyle łatwo, co tanio, jeśli chodzi o czesne. I z tym zamysłem, żeby studia drugiego stopnia magisterskie zrobić na dużo lepszej, renomowanej uczelni, czyli koniec końców dyplom robi dobre wrażenie. W tym temacie kryje się też aspekt finansowy, ponieważ licencjat na uczelni, która gdzieś jest nisko w rankingach, może wiązać się z niskim czesnym, no bo aktualnie, a nagrywam to w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, no to rozstrzał pomiędzy czesnym wynosi gdzieś od trzystu do trzystu pięćdziesięciu złotych do tysiąca, więc to jest duża różnica. A niektórym sporym ułatwieniem lub właściwie jedynym wyjściem jest zrobienie pierwszych trzech lat trochę taniej. Następnie później, jeśli takiej osobie zależy na dobrym dyplomie, no to wtedy te ostatnie dwa lata robi już powiedzmy za te wysokie czesne. Kolejna korzyść wynikająca ze studiów pierwszego stopnia jest taka, że w wielu branżach wiadomości z zakresu psychologii są sporym atutem, bardzo ważnym narzędziem do pracy, ale nie tym głównym, tak jak na przykład w pracy psychologa. Takie branże jak reklama, zarządzanie, marketing, coaching, one dosyć mocno podpierają się na wiedzy z zakresu psychologii.
Tak więc osoba pracująca już w takich zawodach może na spokojnie sobie studiować psychologię jako dodatkowy atut, przez co staje się bardziej skuteczna w swojej pracy oraz bardziej cenna na rynku pracy. No i tutaj w większości przypadków nie ma sensu robić studiów magisterskich pięcioletnich, wystarczy właśnie licencjat. A jeszcze w razie potrzeby można sobie zrobić magisterkę właśnie z zakresu psychologii albo nawet wybrać sobie inny kierunek, czyli jeszcze bardziej sobie wzbogacić swój zakres wiedzy i kompetencji. Można śmiało powiedzieć, że studia pierwszego i drugiego stopnia to upieczenie dwóch pieczeni na jednym ogniu, no bo przecież w przeciągu pięciu lat mamy dwa tytuły uczelni wyższej, na przykład na dwóch kierunkach. Poniekąd jest to sprytne rozwiązanie i oszczędzające czas. Warto też zwrócić uwagę na to, że studentami psychologii, szczególnie właśnie na studiach licencjackich, bywają osoby, które maturę zdały już bardzo dawno temu. Są to osoby, powiedzmy, w średnim wieku, które wcześniej nie miały możliwości albo czasu, aby studiować psychologię, a zawsze o tym marzyły i teraz mają taką możliwość. Idąc ścieżką zawodową zupełnie inną niż psychologia, mając rodzinę, dom na głowie i tak dalej, o wiele łatwiej jest podjąć decyzję studiowania przez trzy lata, niż podjąć studiów pięcioletnich. Wiecie, to jest na tej zasadzie, że łatwiej jest się zdecydować wówczas, kiedy jest możliwość podjęcia takiego wyzwania przez trzy lata, a potem zobaczymy. Ale bardzo dużo takich osób kontynuuje naukę na magisterce później. Obserwując różne wypowiedzi na forach internetowych, czasem też wypowiedzi pracowników naukowych na stronach uczelni, można przeczytać, że to w sumie niedobrze się stało, że jest możliwość studiów licencjackich. No i często też absolwenci studiów pięcioletnich magisterskich tak trochę z mieszanymi uczuciami, mówiąc delikatnie, patrzą na, na osoby, które robiły licencjat, ponieważ według takiej obiegowej opinii kształcenie na mniej renomowanych uczelniach, szczególnie na studiach pierwszego stopnia, znacznie odbiega poziomem od nauczania na uczelniach tych lepszych. Tylko pytanie, po co studiujemy? Jeśli na przykład niektórzy chcą studiować psychologię czy inny kierunek dla przyjemności, dla zdobycia wiedzy na własny użytek oraz, do, oraz jako narzędzie pracy w innej branży, które ma pomóc, to czemu nie? No bo oczywistym jest, że będąc młodym człowiekiem i wiążąc na poważnie plany z tym, że będziemy psychologami w supergabinecie, psychologami klinicznymi, no to najlepiej pójść po prostu na jednolite studia magisterskie, najlepiej na, na dobrej uczelni. No i tyle, ale też nie, nie każdy akurat ma takie plany, prawda? Bym nie dyskredytowała wyborów różnych ludzi, bo też nie wiemy, nie wiemy w jakiej są sytuacji, dlaczego akurat podjęli taką decyzję, że chcą iść taką drogą.
Czasami po prostu nie ma, nie ma innej możliwości, tak? I e, robi się licencjat, później się robi e, magisterkę i często też jest tak, że osoba, która się bardzo stara, jest ambitna, robi dużo we własnym zakresie, czasami może być zdecydowanie lepiej wyedukowana i mieć lepsze kompetencje w zawodzie niż osoba, która skończyła bardzo dobrą, renomowaną uczelnię na wysokim poziomie, ale gdzieś się tam prześlizgnęła na trójkach na przykład. Tak więc nie ma sensu patrzeć tak zero-jedynkowo. Sytuacje są różne, a zresztą no, psychologowie powinni to wiedzieć jak mało kto. A na koniec jeszcze taki mały bonus, ciekawostka. Jak się tytułuje osobę, która jest absolwentem studiów licencjackich? No właśnie, nie ma takiej nazwy, bo można powiedzieć panie magistrze, panie doktorze, no a po licencjacie? Panie licencjuszu, czy panie licencjatko? No właśnie, jest to zabawne, nie ma, nie ma w naszym słowniku takiego określenia, ale licencjusz jest bardzo fajny. Mi się bardzo podoba. W dzisiejszym Psychoholiku to już wszystko. Pozdrawiam wszystkich, którzy planują licencjat albo robią licencjat lub robili licencjat z psychologii oraz wszystkich magistrów, wszystkich tych, którzy są zwolennikami licencjatu i tych, którzy patrzą na temat dosyć nieprzychylnie. Napiszcie proszę w komentarzach, co myślicie na ten temat. Do usłyszenia w kolejnym filmiku. Cześć!